Słonie to największe zwierzęta na naszej planecie i bez wątpienia należą do najbardziej majestatycznych, ale niestety są też jednymi z najbardziej zagrożonych gatunków. Na wolności zostało ich bardzo mało ze względu na polowania do pozyskania kości słoniowej. Dlatego ludzie tacy jak Sangduen Lek Chailert robią wszystko, co w ich mocy, aby pomóc tym niesamowitym zwierzętom, ratując je i rehabilitując, aby, miejmy nadzieję, mogły pewnego dnia zostać ponownie wprowadzone do środowiska naturalnego. Kobieta jest założycielem Elephant Nature Park w Tajlandii, sanktuarium i centrum ratunkowe dla słoni założone w roku 1996. Park znajduje się około 60 km od miasta i zapewnił schronienie oraz opiekę ponad 200 słoniom w opałach z całej Tajlandii. Jak powiedziała kobieta, obowiązkiem wolontariuszy w Parku Przyrodniczym Słoni są wszystkie osoby znajdujące się pod ochroną naszego parku. Dotyczy to zarówno naszych pracowników, jak i gości. Gościmy słonie, koty, psy, bawoły i wiele innych zwierząt. Jesteśmy im winni szacunek i zrobimy wszystko, aby zapewnić jak najlepsze warunki tym, którzy nie mogą mówić za siebie. Słoń jest największym ssakiem lądowym żyjącym obecnie na naszej planecie. Samiec słonia afrykańskiego może przekroczyć 3 metry wysokości i ważyć ponad 5 ton. Kły z kości słoniowej to górne siekacze, które u starych samców mogą sięgać 2 do 3 metrów. W Afryce żyją dwa gatunki słoni, słoń afrykański i słoń leśny. Natomiast słoń azjatycki zamieszkuje południowo-wschodnią Azję od Indii po północną Indonezję. Dopóki wszyscy nie zrozumieją, że słonie powinny być szanowane, a nie traktowane jak nasi niewolnicy, nie spocznę. Będę za nich walczyła. Powiedziała. Nie bez powodu jest nazywana królową słoni. Za jej umiejętności dotarcia do tych zwierząt i ciągłą pracę na rzecz ochrony i ratowania gatunków Tajlandii. Słonie niegdyś swobodnie przemierzały większość regionu, ale obecnie występują jedynie w wilgotnych lasach i na łąkach, zajmując jedynie 15% swoich dawnych siedlisk. Jest to w dużej mierze spowodowane projektami, takimi jak budowa zapór wodnych, dróg i kompleksów przemysłowych, plantacji i rozpowszechniania się osiedli ludzkich. Dziś żyje niespełna 40 tysięcy słoni, ponad połowa znajduje się w Indiach, a niespełna 7 tysięcy w Tajlandii, gdzie połowa żyje w niewoli. Kobieta w roku 1996 założyła Elephant Nature Park, sanktuarium i centrum edukacyjne dla maltretowanych, rannych i straumatyzowanych słoni, uratowanych po przymusowym zatrudnieniu w turystyce i nielegalnym wyrębie lasu. Słonie, z których wiele jest poważnie niedożywionych i cierpi na problemy psychiczne i fizyczne, są otoczone opieką i leczone, aby mogły z powrotem wrócić do zdrowia i mogą swobodnie poruszać się po rozległym parku o powierzchni około 100 hektarów położonym w dolinie Mae Taeng, około 60 km na północ od miasta Chiang Mai. Pasja królowej słoni sięga daleko wstecz. Urodziła się w odległej górskiej społeczności w północnej Tajlandii w roku 1962 w małej plemiennej wiosce Ban Lao, 2 godziny na północ od Chiang Mai. Jej dziadek ze strony matki był człowiekiem lasu i szamanem, który zabierał kobietę na wycieczki do dżungli, gdzie towarzyszyła mu w poszukiwaniu ziół leczniczych. Jej miłość do słoni zaczęła się, gdy jej dziadek, tradycyjny uzdrowiciel, otrzymał małego słonia jako zapłatę za uratowanie życia człowieka. Wtedy zaczęła spędzać dużo czasu ze swoim nowym przyjacielem, którego nazwała Tong Kum. I tak narodziła się pasja, która zmieniła jej życie. Co bardziej wyjątkowe niż rzadkie, biorąc pod uwagę, że tło życia królowej słoni stanowiło skrajne ubóstwo. Dziewczynie udało się zdobyć wykształcenie wyższe. W tym czasie królowa słoni poszła do szkoły, co zdziwiło wszystkich. Kobiety były stworzone do opiekowania się domem, mężem i dziećmi. To było normalne dla kobiety. Kiedy dotarła na uniwersytet, wybrała kierunek Fine Arts na Chiang Mai. Stopień naukowy, który uzyskała, wydaje się nie pasować do takiej postaci. Po poznaniu tego, kim jest i czym się interesuje. Można by się spodziewać weterynarii lub co najwyżej rolnictwa, ale to pierwsze nie istniało wtedy na Chiang Mai, a to drugie było zarezerwowane wyłącznie dla mężczyzn. Podczas studiów i po ukończeniu ich kobieta zaczęła wykonywać serię dorywczych prac, oszczędzając pieniądze na ratowanie jednego słonia naraz. Nie mam innego wyboru, ponieważ w Tajlandii nie mogę ich po prostu zabrać, nie mam takiego prawa, nawet jeśli są one maltretowane, wyjaśniła. Od tej pory ślubowała, że ratowanie słoni, zwierząt, które przypominają wszystko o jej ukochanym kraju, będzie jej misją. Mimo że nie miałam wtedy pieniędzy, wiedziałam, że muszę znaleźć sposób, by im pomóc, mówiła. Elephant Nature Park położony w górach znajduje się na terenie podarowanym przez Amerykanina. Wiele słoni przychodzi do naszego parku rannych i w stanie krytycznym. Niektóre straciły równowagę, niektóre są głuche, niektóre ślepe, a niektóre nie mogą chodzić. Przyjaciele uważali, że jestem szalona, że je kupuję, gdy mają umrzeć, ale moja jedyna zasada brzmi: ratuj słonie, które potrzebują pomocy. Chociaż są one czczone i uważane jako narodowy symbol Tajlandii, wiele słoni pracuje w przemyśle turystycznym. We wczesnym okresie życia wiele z nich jest poddawanych brutalnemu rytuałowi zwanemu payan, co oznacza zgniatanie, w którym młode są oddzielane od matek, następnie wiązane do drewnianych klatek i poddawane codziennym torturom fizycznym i psychicznym w celu oswojenia. Na całe szczęście te okrutne działania nie są dziś tak powszechne, jak były 10 lat temu.
Teraz sprawy zdecydowanie się zmieniają, ponieważ ludzie stają się bardziej świadomi zwierząt, powiedziała. Jednak ponad 50% słoni w Tajlandii żyje w niewoli. W Elephant Nature Park mieszka ponad 80 z nich, a także 700 psów, z których wiele zostało uratowanych po ciężkiej powodzi w Bangkoku w 2011 roku, 800 kotów i 98 bawołów. Fundusze pozyskuje głównie dzięki sponsorom i turystyce. Odwiedzający mogą zostać na dzień lub na noc i karmić, spacerować oraz pomagać w kąpieli słoni lub zostać wolontariuszem. W związku ze spadkiem poziomu turystyki podczas pandemii koronawirusa Park Przyrody Słoni znalazł się bez odwiedzających wolontariuszy i dochodów, które pozwoliłyby na jego utrzymanie. Wyżywienie słonia może kosztować nawet 30 euro dziennie, czyli ponad trzykrotność dziennej płacy minimalnej w Tajlandii. Kobieta nie poddała się jednak i rozważyła nawet sprzedaż samochodu, gdy sytuacja finansowa parku uległa pogorszeniu. Ludzie zawsze mogą prosić o pomoc, ale zwierzęta nie mogą, więc musimy im pomóc, powiedziała. Jedną z wielu historii pochodzących z Elephant Nature Park jest historia małej Fifi, słonicy, którą królowa słoni przygarnęła do swojego sanktuarium. Nie jest rzadkością, że Elephant Nature Park przyjmuje młode, ponieważ są one łatwo oddzielane od matek przez ludzi, którzy próbują je wykorzystać od najmłodszych lat. Kobieta ma jednak bardzo szczególny sposób witania i obchodzenia się z najmłodszymi gośćmi swojego sanktuarium. Zamiast zostawić ich samych w przerażającym nowym otoczeniu, bierze poduszkę, koce i kładzie się obok nich na kilka pierwszych nocy i tak spędzają je razem. Królowa słoni nigdy nie jest sama. Oprócz jej pięknej słoniowej rodziny, którą opiekuje się jak własnymi dziećmi, jest jej mąż Adam, który wspiera ją w każdej decyzji i często spędza noce razem z nią i małymi słoniątkami. Kiedy Fifi przybyła do sanktuarium przestraszona i samotna, kobieta nie miała wątpliwości, że tej nocy będzie spać obok niej, ale kiedy słoniątko podeszło do niej i zaczęło się przytulać, jej serce się roztopiło. Oboje zasnęli blisko siebie, a kiedy kobieta obudziła się następnego ranka, znalazła dziecko w łóżku Adama. Zdjęcia i filmy małego słoniątka i człowieka śpiących obok siebie, jak każde zwierzę i jego właściciel, wzruszyły wszystkich do łez. Jak można nie zacząć ronić łez przy takich widokach? Na przestrzeni lat kobieta otrzymała wiele nagród i wyróżnień w Tajlandii oraz poza nią za swoje wysiłki. Fundacja Forda we współpracy z National Geographic ogłosiła ją bohaterem planety w roku 2001. W roku 2003 otrzymała nagrodę Guest of Honor przyznawaną przez Humane Society of the United States w ramach Genesis Awards. W roku 2005 magazyn Time uznał ją za azjatycką bohaterkę za jej pracę na rzecz ochrony słoni.
W roku 2006 wręczono jej nagrodę Earth Day Award. W roku 2008 podczas królewskiej ceremonii kobieta otrzymała Outstanding Thai Woman Award. W roku 2010 w październiku została przyjęta w Białym Domu przez sekretarza stanu USA Hillary Clinton. Otrzymała dwa tytuły honorowe od Chiang Mai University, doktorat w dziedzinie zrównoważonego rozwoju i konserwacji w roku 2002 oraz doktorat w dziedzinie medycyny weterynaryjnej w roku 2006, który został jej przyznany przez księcia koronnego Tajlandii. Inne nagrody oprócz licznych filmów dokumentalnych o jej pracy przez National Geographic, Discovery, Animal Planet i BBC, wśród nich dokumenty National Geographic Vanishing Giants, który opisuje pracę królowej słoni. Kobieta jest na czele kwestii związanych z prawami słoni, podnosząc międzynarodową świadomość i pracując na rzecz poprawy ich dobrostanu. Zainicjowała projekty mające na celu poprawę dobrostanu słoni w całej Azji, ale to właśnie w Elephant Nature Park uwielbia spędzać najwięcej czasu wraz ze swoją wielką rodziną uratowanych słoni i wszystkimi innymi zwierzętami, którymi ta wyjątkowa kobieta zdołała dać schronienie. To wszystko na dziś. Jeśli spodobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.